Emily przyszła na świat 22 lutego 1994 roku w Londynie. To tam się wychowywała przez pierwsze kilka lat swojego życia. Była córką Marka i Caroline. Miała o rok młodszą siostrę Hannę, z którą miała bardzo dobry kontakt. Była uśmiechniętą dziewczyną, miała w sobie dużo energii, była otwarta na nowe znajomości. Nie dało się ukryć, że Emily była ślicznym dzieckiem, a później zmieniała się w przepiękną dziewczynę. Blond włosy i niebieskie oczy. To był jej największy atut. Marzyła o tym, by w przyszłości zostać modelką. Gdy miała 9 lat, zdiagnozowano u niej osteoporozę. Jej kości z każdym dniem stawały się coraz słabsze, przez co Emily nie miała energii, a uśmiech, który zazwyczaj jej towarzyszył, znikał z jej twarzy. Rodzice robili wszystko, by jej pomóc. Zasięgali porady od kilku lekarzy, ale stan córki się pogarszał. Pojawiała się astma czy alergia. Emily miała także nietolerancje pokarmowe. Ta choroba sprawiła, że Emily straciła chęć do życia. Ale jeden lekarz doradził rodzicom opuszczenie Londynu w celu poprawienia stanu zdrowia dziewczyny. Jak wiemy, w Londynie zanieczyszczenie powietrza jest na wysokim poziomie, dlatego doradzono wyprowadzkę do Nowej Zelandii. Rodzice bez zastanowienia postanowili, że wyjeżdżają, rzucili wszystko i zmienili całkowicie swoje otoczenie specjalnie dla 9-letniej Emily. Dla ich najbliższych było to niemałym szokiem, bo wszystko ich wszystkich mieli w Wielkiej Brytanii. Ale skoro Mark i Caroline podjęli taką decyzję, nikt nie chciał się wtrącać, oni sami najlepiej wiedzieli, co będzie najlepsze dla ich dziecka. Wyjazd przyniósł oczekiwane efekty, bo Emily w końcu zaczęła czuć się lepiej. Była bardziej aktywna, poznawała nowych ludzi. Rodzice nie mogli narzekać na finanse, wszystko się układało, mieli duży dom z ogrodem, córki nie stwarzały żadnych problemów. Oczywiście, jak to w każdym domu, były jakieś kłótnie, ale to nie było tak, że dziewczyny miały jakieś problemy z prawem albo, nie wiem, miały jakichś podejrzanych znajomych. Wszystko układało się dobrze do czasu, bo relacje Emily z rodzicami zmieniła ich decyzja o rozwodzie. Z pozoru szczęśliwe małżeństwo jednak takie nie było. Dlatego Mark i Caroline nie chcieli być dłużej razem. Emily nie mogła się z tym pogodzić, miała wówczas 14 lat. Nie dość, że był to wiek dojrzewania i buntu, to rozwód wcale nie pomagał w tej całej sytuacji. Rodzice planowali opiekę pół na pół, co dla 14-latki było czymś nowym. Przecież zawsze miała w domu mamę i tatę, a tutaj będzie mieszkała na dwa domy. Zaczęło się od tego, że Emily uciekała w nocy przez okno w swoim pokoju. Poznała towarzystwo, które było dla niej nieodpowiednie.
Miała dopiero 14 lat, a tam był alkohol, papierosy, jakieś inne używki. Dziewczyna spotykała się z dużo starszymi chłopakami. Wiele razy było tak, że ojciec wchodził do pokoju w nocy i nie zostawał w nim córki. Nie był to najlepszy czas dla tej rodziny. Gdy Emily miała 15 lat, podjęła decyzję, że chciałaby odwiedzić swoich dziadków w Wielkiej Brytanii, którzy mieszkali w Bournemouth. Szybko zdała sobie sprawę, że chciałaby tam zostać. Zaczęła interesować się koledżem, do którego miałaby uczęszczać. Nawet udała się tam na rozmowę. Później chciała studiować biznes, więc miała jakieś tam plany, mimo tego, że ta atmosfera w domu w Nowej Zelandii była jaka była. Emily zadzwoniła do rodziców i zapytała, czy jest możliwość, by mogła zostać u babci i dziadka. No i rodzice tak trochę niechętnie, ale podeszli do tego w ten sposób, że ona i tak w tej Nowej Zelandii wpadła w złe towarzystwo. Nie mogli sobie dać z nią rady, więc może tam, w Wielkiej Brytanii, uda jej się znaleźć normalne towarzystwo. Hannah wróciła do Nowej Zelandii do rodziców, a Emily, tak jak planowała, została pod opieką dziadków. Jedynie o co rodzice ją poprosili, to o niestwarzanie problemów. Babcia i dziadek byli już starszymi ludźmi, którzy potrzebowali spokoju. Emily wiedziała, że gdy cokolwiek pójdzie nie tak, od razu wraca do rodziców. Dziewczyna obiecała poprawę i w sumie można powiedzieć, że dotrzymała słowa. Zaczęła się uczyć, zachowywać jak należy, nie pyskowała. Poznała znajomych, którzy nie namawiali jej do złego. Dziewczyna nawet zaczęła pracę na pół etatu w sklepie z ubraniami, a dokładnie w Topshopie. Kilka miesięcy przed 17. urodzinami, w grudniu 2010 roku poznała 3 lata starszego Eliota. Chłopak miał wówczas 20 lat. Podobno zaiskrzyło między nimi na podwójnej randce. Emily pochwaliła się rodzicom przez telefon, informując o nowej znajomości, a dziadkowie mogli go poznać osobiście. Uważali, że to naprawdę fajny chłopak, że bardzo dobrze traktuje ich wnuczkę. Ona na szczęście w końcu zaczęła zachowywać się nieco dojrzalej. Na szczęście nie miała w głowie jakichś kradzieży czy ucieczek. Fakt, wychodziła często do pubu ze znajomymi i mimo tego, że nie ukończyła jeszcze 18 lat, spożywała alkohol. Jednak w porównaniu do tego, jak zachowywała się w Nowej Zelandii, to było niebo a ziemia, więc rodzice i tak byli zadowoleni, że w końcu słucha dziadków i wykazuje chęci do nauki. Można było z nią w końcu normalnie porozmawiać, bo wcześniej cały czas była obrażona i pyskowała. Elliot był najprawdopodobniej jej pierwszą miłością, bo wcześniej raczej nie przywiązywała się do nikogo, mimo tego, że miała tam jakichś chłopaków, ale nie było to nic poważnego. Chłopak na początku był opiekuńczy i troskliwy, zabierał ją do restauracji i raz nawet wyjechali gdzieś na kilka dni na takie mini wakacje.
Chłopak nie pracował i tutaj można się zastanawiać, skąd 20-letni chłopak ma pieniądze na swój samochód, sponsorowanie wakacji czy codziennych wypadów do restauracji. Elliot wręcz uciekał od pracy, a wszystko dlatego, że jego rodzice byli zamożni i na wszystko mu pozwalali. Mieli firmę zajmującą się biżuterią i podobno ich majątek był ogromny. Rodzina nie miała problemów finansowych i tak jak mówiłam, że u Emily również finansowo rodzice sobie radzili bardzo dobrze, to tutaj to było o kilkanaście poziomów wyżej. Rodzice Elliota byli po prostu bogaci. Dzięki temu zapewniali swojemu synowi życie na bardzo wysokim poziomie. Nie ma co ukrywać. Elliot nie musiał robić nic, a miał dosłownie wszystko. Emily była nim oczarowana, ale nie ze względu na pieniądze, ale ze względu na to, jakim był człowiekiem. Gdy w kwietniu 2011 roku poleciała do rodziców, do Nowej Zelandii w trakcie przerwy wielkanocnej, spędziła trochę czasu z rodziną, trochę czasu ze znajomymi i tam rodzice bali się, że ten pobyt może się źle zakończyć, ale na szczęście wszystko było w porządku. Jedyne, co ich zaskoczyło, to to, że dziewczyna wspominała, że po powrocie do Wielkiej Brytanii chce zakończyć związek z Elliotem. Rodzice nie dopytywali dlaczego, zresztą Emily raczej nie była wylewna w tym temacie. Rodzice wiedzieli, że to nastolatka, może poznała kogoś nowego. Chociaż nie ukrywali zdziwienia, bo Emily zawsze opowiadała o Elliocie w samych superlatywach, a tutaj nagle przyleciała na przerwę wielkanocną i okazało się, że planuje rozstanie. Emily pod koniec kwietnia, praktycznie na początku maja, wróciła do domu dziadków. Była szczęśliwa, uśmiechnięta, nawet napisała tacie wiadomość, że cieszy się, że mogli się zobaczyć, że bardzo go kocha i nie może się doczekać, kiedy znowu się zobaczą. Jej tata Mark nie miał pojęcia, że była to jedna z ostatnich wiadomości, które kiedykolwiek wyśle do niego jego córka. 7 maja 2011 roku, czyli tydzień po powrocie z Nowej Zelandii, na numer alarmowy dzwoni kobieta. Wspomina, że w jej domu leży młoda dziewczyna, która najprawdopodobniej nie oddycha. Kobieta bała się podejść, ale wspominała o naszyjniku, który był bardzo mocno owinięty wokół szyi nastolatki. Dyspozytorka mówiła kobiecie, co powinna robić krok po kroku, a osobą, która wykonywała to połączenie, była Anita, matka Elliota. Oczywiście dziewczyną leżącą na łóżku była niestety Emily. Na miejsce przyjechała karetka i policja. Okazało się, że nie było najmniejszych szans na ratunek.
Policjanci zaczynają rozmawiać z Anitą i kobieta mówi, że nie wie, co się stało, że ostatni raz widziała Emily wczesnym rankiem w swojej kuchni. Rozmawiała i piła wodę razem z Elliotem. Cały czas powtarzała, że Emily i Elliot to taka idealna para i ponownie wspomniała o tym naszyjniku, tak jakby sugerowała, że to on był przyczyną zgonu. Oczywiście gdzieś tam w pobliżu był Elliot, przyglądał się wszystkiemu i milczał. Dlatego policjanci postanowili z nim porozmawiać, bo to jednak w jego łóżku Emily została odnaleziona. Elliot przyznał, że dzień wcześniej pokłócił się z nastolatką i został przez nią zaatakowany, więc zacisnął ręce na jej szyi, ale nie po to, by coś jej zrobić, tylko po to, by ją uspokoić. Chłopak przyznał, że gdy szedł spać, to wszystko było w porządku, a po przebudzeniu zorientował się, że dziewczyna chyba nie żyje. Emily miała na sobie dżinsowe spodenki i top. Wyglądało to tak, jakby skądś wróciła i od razu położyła się spać. Dla śledczych to, co zeznał Elliot, było podejrzane. On w pewnym sensie przyznał się do tego, że próbował odebrać dziewczynie życie, chociaż tłumaczył się w ten sposób, że chciał ją tylko uspokoić. No ale kto normalny zaciska dłonie na czyjejś szyi, by go uspokoić? Szukano śladów na ciele ofiary, a także w całym domu Elliota, jednak nic nie odnaleziono, żadnych siniaków, śladów krwi. Śledczy postanowili poczekać na wyniki sekcji i badań toksykologicznych, bo przypuszczano, że może alkohol czy jakieś inne używki były przyczyną śmierci. Nic nie wskazywało na to, że brały w tym udział osoby trzecie. Mniej więcej w tym czasie powiadomiono rodzinę Emily, no i oprócz smutku, rozpaczy, Mark wspomniał policji o tym, że jego córka miała rozstać się z Elliotem. Nie znał przyczyny, ale dla policji była to dość ważna informacja. Według Anity, czyli matki chłopaka, był to udany związek. Para się nie kłóciła, a jak dochodziło do kłótni, to były to błahostki. Było to bardzo rzadko, a jak już dochodziło do sprzeczki, to zaraz się godzili. Porozmawiano z przyjaciółmi Emily i Elliota. Śledczy chcieli poznać prawdziwy powód rozstania i po rozmowie z osobami z otoczenia Emily wyszło na jaw, że ten związek był zupełnie inny niż przedstawiła go Anita. Wyszła na jaw okrutna prawda. Ten związek niby trwał pół roku, ale prawda była taka, że para co chwilę się rozstawała i schodziła. Emily na samym początku, poznając Elliota, nie miała pojęcia, z kim się wiąże. Miała wrażenie, że jest to chłopak, o jakim zawsze marzyła. Potrafił o nią zadbać. Jednak z czasem zaczęła zauważać, że ten związek to raczej przypomina więzienie. Czuła się, jakby była zamknięta w klatce, ponieważ Elliot zakazywał jej spotykania się z innymi znajomymi. Dochodziło do takiej sytuacji, że Gdy jednak dziewczyna postanowiła wyjść z kimś innym niż jej ukochany, bo wiedziała, że nie jest jego własnością, wówczas Elliot pojawiał się na miejscu spotkania, szarpał ją za rękę, rozkazywał, mówił, że ma jak najszybciej opuścić ten lokal i odwoził ją do domu albo zabierał do siebie. I niby Emily była buntowniczką, ale wiele razy w takiej sytuacji odpuszczała i wracała z Elliotem do domu. Jednak zanim do tego dochodziło, czasami próbowała wytłumaczyć chłopakowi, że ona ma prawo spędzać czas z kimś innym. Jemu oczywiście najbardziej chodziło o towarzystwo innych chłopaków, chociaż o dziewczyny też się czepiał. Elliot w takich sytuacjach na przykład reagował płaczem, płakał jak dziecko, manipulował, mówił, że dziewczyna już go nie kocha. Elliot należał do grupy bogatych dzieciaków. Pieniądze, alkohol, używki i dziewczyny to było na porządku dziennym. Zresztą Elliot był uważany za bossa w tej swojej ekipie, bo każdy doskonale wiedział, że uwielbia imprezy i ma takie poczucie wyższości nad dziewczynami. Zresztą każdy uważał, że dziewczyny wszystkie go kochają, bo jest taki przystojny i mądry i cudowny. Znajomi chłopaka mieli podobne zdanie na temat kobiet. Musiały być podporządkowane facetom, nie mogły mieć własnego zdania, nie mogły ubierać się tak jak chciały, a jeżeli zachowywałyby się nieodpowiednio, to nawet można je ukarać, nawet w fizyczny sposób. I tak się właśnie tutaj zaczęło dziać w związku Emily i Elliota. Było coraz gorzej. Dziewczyna żałowała, że w ogóle zaczęła się spotykać z tym chłopakiem, ale gdzieś tam miała nadzieję, że coś się zmieni. Ale niestety działo się coraz gorzej. Elliot traktował Emily coraz gorzej i na przykład potrafił spotykać się z innymi dziewczynami, stawiał im drinki, upijał, a później lądował z nimi w łóżku, bo uważał, że nietrzeźwa kobieta jest łatwa i nawet nie musi się starać, żeby cokolwiek się wydarzyło. Twierdził, że same się pchają, wykorzystywał pieniądze rodziców, a matka dbała o to, by nigdy nie miał wyzerowanej karty, wręcz uważała, że jej kochanemu synowi te pieniądze się należą. Nie dało się ukryć, że Elliot nie miał szacunku do pieniędzy ani do kobiet, chociaż ze swoją matką żył dobrze. Ale to chyba tylko ze względu na to, że kobieta robiła wszystko, by jemu było dobrze i była jemu przychylna. No ale inne kobiety w swoim życiu traktował strasznie. Każdą, dosłownie każdą, nazywał obraźliwymi słowami na K. Nie będę tutaj przeklinać, ale nazywał tak nawet Emily. Gdy dziewczyna na przykład założyła spódniczkę albo spodenki, które on uważał za krótkie albo takie nieodpowiednie na wyjście, to potrafił przy wszystkich powiedzieć, że chyba przyszła do pubu szukać sponsora.
Wyszło na jaw, że Emily zerwała z Elliotem tydzień przed swoją śmiercią, więc teraz śledczy musieli odpowiedzieć sobie na pytanie, jak znalazła się w domu chłopaka 7 maja 2011 roku. Po rozmowie ze znajomymi dziewczyny wyszło na jaw, że podczas kłótni Elliot wiele razy groził dziewczynie, że odbierze jej życie. Jedna z niepokojących sytuacji wydarzyła się w pubie. Dziewczyna wówczas spędzała czas ze swoimi znajomymi, a Elliot, który jak zawsze ją śledził, także pojawił się w tym samym miejscu. Na nagraniach z monitoringu i z opowieści znajomych wiemy, że pokazał jej taki gest ręką, żeby odeszła, bo on nie chciał z nią rozmawiać. Oczywiście bajerował jakieś inne dziewczyny, by zrobić jej na złość. Cały czas na nią patrzył, ale nie chciał z nią rozmawiać. Emily wróciła do swoich znajomych, po czym chłopak nagle wpadł w szał, zaczął krzyczeć, wyzywać i w pewnym momencie uderzył jej głową o stół. Zrobił to na oczach swoich i Emily znajomych, chociaż dla znajomych Elliota nie było to nic nowego, bo wiedzieli, że takie zachowania są u niego normą, ale znajomi Emily byli wstrząśnięci i od razu ją stamtąd zabrali. W pokoju chłopaka odnaleziono list napisany przez 17-latkę. Zawierał 4 podpunkty. Po pierwsze, kocham cię. Po drugie, przestań mówić, że odbierzesz mi życie. Po trzecie, przestań opowiadać o swoich byłych dziewczynach. I po czwarte, przestań być agresywny, bo wtedy nie stajesz się atrakcyjniejszy. List na pewno napisała sama Emily, więc śledczy mieli jakiś dowód na potwierdzenie słów znajomych dziewczyny. Takich sytuacji niepokojących było więcej. Pewnego razu para przebywając w pubie po raz kolejny się pokłóciła i śledczy doszli do wiadomości, jakie Elliot pisał do swojej matki Anity. Napisał jej, że Emily doprowadza go do szału i najchętniej odebrałby jej życie. Odpowiedź matki szokuje, ponieważ kobieta odpowiada, że przecież całe życie przed tobą, po co je sobie niszczyć, jesteś mądrym chłopcem. Przy okazji wspomina, że idzie spać, prosi, by bawił się dobrze, dodaje, że go kocha i wysyła buziaki. Tutaj śledczy mają dowód na to, że Anita kłamała, mówiąc, że Emily i jej syn byli idealną parą. Poza tym szybko zmieniła swoją wersję, że tamtego poranka nie widziała dziewczyny w swojej kuchni, że rzekomo był w niej sam Elliot. Dlaczego więc zmieniła swoją wersję? Zapewne dlatego, że chciała chronić swojego syna. Bała się, że będzie ponosił odpowiedzialność za śmierć 17-latki. Śledczy dowiedzieli się również o tym, co działo się kilka dni przed tragedią. Tak jak wspominałam, dziewczyna przebywała w Nowej Zelandii u rodziców, tam spotykała się ze znajomymi i udostępniała zdjęcia na swoich mediach społecznościowych Co Elliota doprowadzało do szału, ponieważ była na nich z innymi chłopakami. Elliot wówczas nagrał dwie głosówki do swojego przyjaciela i mówił w nich, że tylko Emily wróci do Wielkiej Brytanii, to on pokaże jej, gdzie jej miejsce. Mówił, że doprowadza go do szału, że ma jej dość, że przecież on pokazuje, jak bardzo ją kocha każdym swoim zachowaniem, a co ona robi? Twierdził, że nie dość, że nie docenia, to jeszcze zdradza go z innymi. Emily, tak jak mówiła rodzicom, tak zrobiła, zerwała z Elliotem. On nie przyjmował tego do wiadomości, sprawdzał jej Facebooka i tam odkrył, że pisała z kolegą, z którym umówiła się na drinka. Wściekły pojechał na miejsce, ale na szczęście dziewczyny tam nie było, bo chłopak był uzbrojony. Miał przy sobie młotek i po raz kolejny groził, że odbierze jej życie. Powiedział, że wywiezie gdzieś i nikt nigdy jej nie odnajdzie. Później powiedział, że żartował, ale był to bardzo nieśmieszny żart, bo kilka dni później 17-latka nie żyła, leżąc w jego łóżku. A jak się znalazła w jego domu? Wieczorem 6 maja Emily przebywała w pubie ze znajomymi, miała na sobie krótkie dżinsowe spodenki i top. Elliot zaczął ją wyzywać, mówiąc, że ubrała się jak dziewczyna lekkich obyczajów. Emily miała już dość, przecież nie byli już razem. Oblała go drinkiem, ale Elliot nie zwrócił na to uwagi. Kontynuował swój monolog. On chciał mówić jej, jak ma żyć, nawet po tym rozstaniu. Wiadomo, że dziewczyna później pojechała do domu jednego ze swoich znajomych, ale Elliot pojechał za nią. Tutaj nie wiadomo dlaczego, ale Emily zgodziła się, by odwiózł ją do domu. Ale jak już wiemy, do domu jej nie odwiózł, tylko zabrał do siebie. Być może już wtedy wiedział, co chce zrobić. Sąsiad, który mieszkał niedaleko wczesnym rankiem 7 maja 2011 roku, widział parę kłócącą się przed domem Elliota. I był to ostatni raz, gdy widziano Emily żywą. Śledczy byli przekonani, że Elliot musiał być zamieszany w to, co się stało. Młoda, zdrowa dziewczyna nie umiera od tak. Niestety sekcja nie wykazała nic. Badania toksykologiczne wykazały, że w jej organizmie znajdował się alkohol, ale nie był przyczyną zgonu. Nie zażywała żadnych używek, nic jej nie podano. To zmusiło śledczych do tego, by wypuścić Elliota na wolność, bo nic na niego nie mieli. I co najbardziej szokowało w tej sprawie, to to, że Elliot podczas przesłuchania śmiał się i był arogancki, tak jakby był pewny, że nic mu nie grozi. Śledczy postanowili podłożyć podsłuch w domu rodzinnym chłopaka, by móc podsłuchać rozmowę między nim a rodzicami i zdobyć jakiś dowód przeciwko niemu.
Podsłuch został podłożony 17 maja 2011 roku i już na następny dzień były dowody na to, że Elliot jest winny. Jego tata wspominał, że udało mu się pozbyć kurtki i listu z pokoju Elliota. Nie wiadomo dlaczego, ale chłopak po wszystkim napisał jakiś list, w którym się do wszystkiego przyznał. Co więcej, śledczy nawet domyślili się, kiedy to było, ponieważ 8 maja Anita i Lee, czyli ojciec chłopaka, poprosili o pozwolenie na wejście do domu, rzekomo po jakieś leki dla mężczyzny, ale tak naprawdę cel ich wizyty był zupełnie inny. Lee przyznał, że zalał kartkę domestosem i nikt nigdy jej nie odnajdzie, ponieważ dobrze ją ukrył. Śledczy na zdjęciach z miejsca zdarzenia widzieli tą kurtkę, a później już nigdzie jej nie było, więc wiedzieli, że Lee mówił prawdę. Okazało się także, że Anita, zanim wezwała pomoc, najpierw zadzwoniła po swojego męża, który wówczas był w pracy. Wiemy, że mężczyzna zdążył wrócić przed przybyciem karetki i policji, ponieważ podczas połączenia z numerem alarmowym słychać w tle jego głos. Śledczy tak naprawdę mogliby już zakończyć akcję z nagrywaniem, ale postanowili poczekać. Nagrywali 3 tygodnie i nie było dnia, by ta rodzina nie rozmawiała o Emily. Pewnego dnia nawet Anita mówi do swojego męża, że Elliot się tylko bronił, że jest niewinny. Na co Lee odpowiada: o czym ty mówisz, kobieto? Przecież nasz syn ją udusił. Pewnego dnia nawet Elliot opowiadał swojej mamie, w jaki sposób to zrobił, jak przytrzymał dłonie przez 5 sekund na jej szyi, a później całym swoim ciężarem odebrał jej tlen. To miało sens, ponieważ na jego koszulce później odnaleziono ślady makijażu 17-latki. Elliot żalił się także swojej mamie, że Emily zniszczyła mu życie, a Anita bez zastanowienia przyznała rację swojemu synowi. Uważała, że to on w tej całej sytuacji jest ofiarą. Przy okazji chłopak doradzał mamie, że jak wyjdzie na jaw, że najpierw zadzwoniła do ojca, a nie po karetkę, to ma powiedzieć, że chciała porozmawiać o nim, o tym, że jest leniem i nie chce pracować. Ojciec natomiast, mimo tego, że im pomagał, to patrzył na to wszystko inaczej, może bardziej trzeźwym okiem. Mówił synowi, że i tak wszystko się w końcu wyda, bo jego zachowanie wobec Emily było podejrzane od dawna. I wtedy Elliot bardzo się zdenerwował, bo zaczął wypominać te wszystkie sytuacje, które wam opowiedziałam wcześniej, które wydarzyły się w pubie. I chłopak doskonale wiedział, że jak śledczy potwierdzą to wszystko, to nie ucieknie od odpowiedzialności i wtedy pieniądze rodziców mu nie pomogą. Śledczy, słuchając tych nagrań, po prostu nie mogli uwierzyć, jak ta matka uparcie twierdziła, że to Elliot jest ofiarą i jest niewinny.
Wiedzieli, że te nagrania są mocnym dowodem. Chłopak przyznał się do wszystkiego, na dodatek powiedział, jak odebrał życie. Został aresztowany i czekał na proces, ale on nawet jak dowiedział się o tych nagraniach, był przekonany, że uniknie kary, że znowu pieniądze rodziców załatwią sprawę. W areszcie nawet napisał list do swojego kolegi z tej ekipy i w tym liście opisywał, co zrobi, jak już wyjdzie na wolność. I miał w planach wyjechać do Hollywood, napisać książkę o tej sprawie, opisać, co go spotkało, bo doskonale wiedział, że ludzi interesują sprawy kryminalne. Pochwalił się także, że rodzice kupią mu nowy sportowy samochód, którym będzie mógł się lansować przed innymi dziewczynami. No i że zarobi kupę pieniędzy na sprzedaży swojej książki. Powiedział, że będzie opowiadał w wywiadach, jak był niesłusznie oskarżony i bezpodstawnie podejrzewany. Co więcej, jeden ze znajomych chłopaka w końcu przyznał, że 24 godziny przed odebraniem życia Emily, Elliot trenował to na nim. Nie chciał zostawiać żadnych śladów, więc stwierdził, że musi trochę potrenować, ale ten kolega był przerażony zachowaniem Elliota, bo dwudziestolatek tak bardzo się wkręcił, że nie chciał przestać. I ten znajomy myślał, że straci przytomność albo co gorsza, dwudziestolatek odbierze mu życie. Zdał sobie sprawę, że Elliot ma jakieś problemy z psychiką. Bardzo się wystraszył, jednak nie opowiedział o tym wszystkim od początku, dopiero po jakimś czasie. Ale na szczęście Elliot tym razem nie uniknął odpowiedzialności za swoje czyny. Sędzia, który wydawał wyrok, powiedział, że Elliot był bezwzględnym, bez uczuć mężczyzną, który nie wie, co to miłość, bo osoba, która kocha, nie wypowiada takich słów do drugiej osoby i nie traktuje jej w ten sposób. Elliot niecały rok po śmierci Emily w 2012 roku został skazany na dożywocie z możliwością wyjścia na wolność po 16 latach. Ale w tej sprawie zostali skazani także jego rodzice, którzy za wszelką cenę chcieli ochronić syna. Matka i ojciec zostali skazani na 27 miesięcy więzienia. Wiem, że odwoływali się od wyroku, ale wniosek został odrzucony i musieli odsiedzieć cały wyrok. Anita i Lee są już na wolności, a Elliot do dziś przebywa w więzieniu. Za kilka lat będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie i jeżeli mu się uda, to wyjdzie na wolność jako młody facet. Będzie miał wówczas 36 lat albo 37, więc jeszcze sporo życia przed nim. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy o nim myślicie i czy kiedykolwiek o nim słyszeliście. A ja zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania i oczywiście słuchania moich innych podcastów tutaj na kanale. Będzie mi bardzo miło. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!